Garfield Show. Inwazja lasagne.
Nie, Heather. Wy supermodelki kochacie rysowników. Ale dałem słowo innej.
<clears throat> Juhu, halo, czas wstawać. Dzisiaj ważny dzień, pobudeczka. Ach, nie cierpię tego. Żartowałem. <laughs>
Dlaczego to zrobiłeś? Bo trzeba wystawić śmieci.
Zimno.
Bo dziś jest jakieś święto? O nie! To dzisiaj? Och, przepraszam, przepraszam, przepraszam.
Przepraszam, przepraszam, przepraszam.
Załatwię to migiem. No, Garfield, twoje urodzinowe lasagne podano.
Yeah. No.
O, świetnie, Garfield. Zaraz domontuję ten kawałek do mojego filmu o lasagne.
Zostałem wyrolowany.
Gotowe. Dokleiłem ten fragment. Film o Garfieldzie jedzącym lasagne trwa ponad 6 godzin. No co? On nic innego nie robi.
<clears throat> Reklamacja.
Coś nie tak, Garfield?
Umiesz liczyć, człowieku?
Ale że co? Zrobiłem po jednej lasagne na każdy rok życia. A, pomyliłem się? O jedną za mało. Nie mam składników na jeszcze jedną urodzinową lasagne. Biegnę do sklepu. Zaraz wracam.
Pod jego nieobecność dobrze wykorzystam czas. Zrobię coś pożytecznego. A szybki komar to jest to.
Do celu naszej inwazji 24 zordniki, wielki wodzu.
Bene, posłałeś po Ricottę!
Już przybył, wielki wodzu.
Ricotta, powierzam ci zadanie najwyższej wagi!
Mam pokierować inwazją na tę planetę, wielki wodzu?
No, to coś o wiele ważniejszego. Rzuć okiem. Skanery zrobiły tysiące ujęć celu i nie ma na nich niczego, co mogłoby nas powstrzymać przed dokonaniem inwazji na tę planetę i uczynieniem z jej mieszkańców niewolników. No, może z wyjątkiem tego.
A cóż to za dziwne istoty?
Tego nie wiemy. Może pochodzą z planety sąsiadującej z naszą. Najwyraźniej przybyli na planetę, którą chcemy podbić.
Co się z nimi stało?
Zdjęcia szpiegowskie tego nie pokazują. Koniecznie trzeba to wyjaśnić.
Zdaje się, że znam tego gościa. Chciałbym się mylić, ale to chyba mój wuj Mocji.
Leć na tę planetę, Ricotta! Znajdź to pomarańczowe stworzenie i dowiedz się, co się stało z tymi gośćmi! Weź to! Zmierzysz siłę umysłu tych, których napotkasz!
Tak jest, wielki dowódco! Tu Ricotta. Jestem w drodze na podbijaną planetę. Będę składał meldunki. Agent Ricotta melduje. Jestem na podbijanej planecie. Zgodnie z rozkazem. Mierzę siłę umysłu stworzenia, które napotkałem. Siła ta wynosi 0. Poszukam pomarańczowej istoty. Znalazłem pomarańczową istotę. Pozostaje w stanie zawieszenia czynności życiowych.
Chyba Arbuckle wrócił.
Wstaję! Muszę się ukryć.
Uff, mam nadzieję, że lasagna jest gotowa. O, tu leży.
Proszę, nie jedz mnie, błagam.
Co? Słyszeliście coś? O, czy to było? Co to było?
O! Odi, widziałeś, jak biegła tędy moja lasagna? To nie żart. Moja lasagna ma nogi i biega, kłapie wielkim dziobem. Najpierw błagała mnie, żebym jej nie jadł, a potem zwiała. Wierzysz mi, co, Odi? Ach, nie szkodzi, ja też sobie nie wierzę.
Jesteś pewien, że pomarańczowa istota nie jest groźna?
Tak, nie wiem, jak udało mu się pokonać gości z tych zdjęć. Ja sobie z nim poradziłem bez trudu.
Więc czas rozpocząć inwazję!
Rany Julek, nie wiedziałem, że lasagna może mówić. Dlaczego się nie odzywała? A jeśli nie tylko lasagna? Jeśli ravioli też gada, a cannelloni zechce mnie sprać, albo chleb czosnkowy, umrę z głodu. Wolniej, mały, bo nic nie rozumiem. Ważna uwaga, Odi jest mniej wygadany niż lasagna. O co chodzi? O coś na dworze? Odi, przyleciały po mnie! Muszę się ukryć.
Złapcie to stworzenie!
Gdybym miał choć deko odwagi, wyszedłbym i uratował Odiego. Na szczęście nie mam ani deka odwagi.
Świetnie, Ricotta! Teraz zneutralizujemy pomarańczową istotę! Mówiłeś, że łatwo ją pokonać!
Bardzo łatwo, wielki wodzu. Trzeba ją tylko namierzyć. Jest gdzieś w pobliżu. Odnajdziemy pomarańczową istotę i zniszczymy ją.
Co złego zrobiłem lasagne? Oprócz tego, że tysiące ich zjadłem.
Ani śladu pomarańczowej istoty. Sprawdźmy resztę pomieszczeń. Zauważyłeś coś?
Ricotta, krzyczałeś? Czy coś się stało?
To bez sensu. Nie mogę się tu chować do końca życia. Jednak mogę. Nie, nie mogę. John? Odi? Gadająca lasanio? Odi!
Chodzi im o mnie. Chcę to już mieć za sobą.
O nie! O nie! Zbrodnia! Nie mogę na to patrzeć! Co za koszmar!
To niehumanitarne! Są w pokoju Johna.
A mówiłeś, że zwycięstwo będzie łatwe! Ricotta!
Tak mi się wydawało.
Hej! Pora z tym skończyć.
Uciekajmy! Uciekajmy, ratuj się kto może! Wszyscy na pokład!
Nie wiem, co tu się stało, ale dobrze, że odleciały. O niczym nie masz pojęcia. Były groźne, straszne, agresywne, ale wyglądały pysznie.
Garfield, wróciłem! Wiedziałem, że się trochę niecierpliwisz, więc wstąpiłem do Vita i kupiłem ci tę brakującą lasagne.
O, nie! Zabierz ją! Jeszcze zacznie gadać! Ona...
Rety! Myślałem, że Vito jest niezłym kucharzem.
Wersja polska Studio Genetix Film Factory. Dialogi polskie Joanna Kuryłko. Tłumaczenie Arleta Walczak. Reżyseria Ewa Kania. Dźwięk Ilona Czech-Kłoczewska. Kierownictwo produkcji Agnieszka Sokół, Róża Zielińska. Wystąpili Garfield Jarosław Boberek, John Tomasz Kozłowicz oraz Lucyna Malec, Anna Dereszowska, Mariusz Czajka, Artur Kaczmarski, Janusz Wituch, Andrzej Chudy i inni. Garfield Show. Zabawa w kotka i myszkę.
I nie wracaj tu, dopóki nie nauczysz się mnie nie budzić.
Dzień dobry, Garfield.
Dzień dobry, Squeak. Tego, kto wymyślił budzik, trzeba by porządnie obić.
Witaj znowu, Garfield.
Witaj znowu, Squeak. Nie, to za mało. Powinien spać z nakręconym budzikiem koło łóżka.
Witaj jeszcze raz, Garfield.
Witaj jeszcze raz, Squeak. Dziwnie często wpadam dziś na Squeaka. Może pomyślę o tym po śniadaniu. Albo lepiej po lunchu.
Podaj.
Podaj!
Nieprawdopodobne, to wygląda jak jakiś mysi zjazd. No cóż, nie mój problem.
Ale to jest mój problem. Squeak!
Co jest?
<clears throat> Zobacz, co mam w misce.
Stary, nic w niej nie masz.
I właśnie o to chodzi.
O, proszę, Garfield, stary przyjacielu, zdobądź się na wyrozumiałość.
Zjedliście moje śniadanie.
Te biedne myszy, moi kuzyni, wujowie, siostrzeńcy, nie mają gdzie się podziać. Dotąd mieszkali w tym dużym domu, który właśnie rozebrano.
Zjedliście moje śniadanie.
Nie mogłem im odmówić schronienia. Nie mogłem ich wyrzucić na mróz, śnieg i zawieruchę.
Na dworze są 33 stopnie, a wy zjedliście moje śniadanie.
Posłuchaj, Garfield, jeżeli pozwolisz nam zostać, będziemy grzeczni. Będziemy ci we wszystkim pomagać i usługiwać.
Serio? Przyda mi się służba. Winogrona mają być obrane.
Ubrane?
Tak. I wyjmujcie z nich pestki.
Pestki.
To dopiero życie. I pomyśleć, że ta sielanka skończy się za 20-30 lat. Albo za 20-30 sekund. Uwaga, kryć się! Biegusiem! Już!
Garfield, wróciliśmy!
Jaka szkoda.
O co chodzi?
Jeśli John się dowie, że w domu są myszy, będzie chciał, żebym...
A, jasne.
O, tu jesteś, Garfield. W czasie naszej nieobecności nic się nie działo.
<laughs> Nie, cisza i spokój. Ej, przestań, bo będę musiał cię zdezynfekować.
Kiedy wychodzę, nie martwię się, bo wiem, że pilnujesz domu, Garfield.
Ech, też się nie martwię, jak cię nie ma.
Wiem, że nie wpuścisz żadnych intruzów ani myszy. Zwłaszcza myszy.
Nie, nie zwietrzyłeś myszy. W promieniu kilometra nie ma żadnych myszy. Popsuł ci się węch.
Podczas spaceru z Odim marzyłem o tym, żeby wrócić do domu i nareszcie się zrelaksować. Nie musieć myśleć o myszach. Bo jak dobrze wiesz, nic mnie tak nie denerwuje jak myszy w domu. Ech, już pora coś zjeść.
Ależ ty jesteś ciężki. Myślałem, że...
Och.
Może zamówię coś w Lasagna Palace, a potem... Garfield, czy to jest mysz?
Mysz? Jaka mysz?
W twojej łapie. To jest mysz.
Co to? O, udawaj zabawkę. O nie, to tylko taka gumowa kocia zabawka. No wiesz.
O, więc to tylko taka gumowa kocia zabawka.
Pip, pip.
No, całkiem fajna. Zrobię coś do jedzenia.
O.
Garfield kazał nam się schować.
Ej, Garfield, zjadłeś wszystkie krakersy?
O, lepiej wiejmy.
Co ty sobie wyobrażasz? W kuchennej szafce są myszy! Myszy są w szufladzie na sztućce! Nawet w moim zlewie jest mysz!
Wybaczy pan, ale ja właśnie biorę tutaj kąpiel.
Ojej, wszędzie są myszy. Jak do tego doszło? Nie mam pojęcia. No to pójdę podlać paprotkę.
Nie, nic z tego. Chodź ze mną. Niedawno znalazłem tę stronę i dodałem do ulubionych. To witryna pogromców myszy.
Pogromcy myszy?
Skup się, Garfield.
Nie lepiej wejść na którąś z tych stron, na których można zamówić pizzę?
Macie problem z myszami w domu? Dzwońcie po pogromców myszy. Nasi specjaliści popędzą do waszego domu. Nie cofną się przed niczym. Żaden gryzoń nie oprze się pogromcom myszy. <laughs> Mogą uciekać, mogą się chować jak szczury, ale to wszystko na nic się nie zda. <laughs> Pogromcy myszy. Najgorszy koszmar gryzoni. Kliknij i zamów usługę.
Nie zamierzam kliknąć teraz, bo są za drodzy. Ty powinieneś zająć się myszami. W końcu jesteś kotem, prawda? Masz się pozbyć tych myszy, jasne? I to co do jednej. Wychodzę na chwilę. Chodź, Odie. Zrób, co do ciebie należy, bo jak nie, wezwę pogromców myszy i potrącę koszty z funduszów na kocią karmę. Całe lata nie zobaczysz w tym domu lasagne, wiesz?
Całe lata? Barbarzyńca. A może jeszcze pozbawi mnie tlenu? Słuchajcie, musicie odejść. Hej, halo! Juhu! Do wszystkich myszy! Do wszystkich myszy! Squeak!
Cześć. Ten jak mu tam wyszedł, więc mamy dom dla siebie.
Nie, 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 nie. Musicie odejść. I to wszyscy. Natychmiast albo jeszcze szybciej.
Mowy nie ma. To nasz nowy dom.
<laughs> Myślisz, że to nas wystraszy?
Innych kotów się boicie.
Inne koty jedzą myszy. Zaczniesz jeść myszy, Garfield?
Koszmarny pomysł.
No to chyba tu zostaniemy.
To bez sensu. Nie nadaje się do tego. Co ja teraz zrobię? Przez rok będę miał szlaban na lasagne. John wezwie tych strasznych pogromców myszy. Tych z internetu, strasznych pogromców. Już wiem! Chodź, Squeak, muszę ci coś pokazać.
Ej, robiłem sobie kanapkę.
Zrobisz później, to jest ważniejsze.
Pogromcy myszy. Najgorszy koszmar gryzoni. Kliknij i zamów usługę.
To okropne! Nie zrobisz nam tego.
Masz rację, ja nie. Ale John się nie zawaha. Chyba że...
Chyba że co?
Chyba że kupicie mój plan.
Zrobimy, co zechcesz.
Zbierz wszystkie myszy. Musimy poćwiczyć przed powrotem Johna.
Garfield, wróciliśmy. Pozbyłeś się już myszy? Ach, tak. Nie ruszyłeś nawet pazurkiem. Mam dość! Sprowadzę tu pogromców myszy! Garfield, doskonale się spisałeś.
Jak zawsze.
Chyba zasłużyłeś na nagrodę. Tylko nie mam pojęcia na jaką. O! Luigi Lasagna Palace z dostawą do domu. O, świetny pomysł, Garfield. Zadzwonię i zamówię gorącą lasagne.
Zrób to jeszcze raz, a skończysz w worku z myszami.
Garfield, jest już lasagna! Garfield?
Szybko, do środka.
Dzięki za wszystko, Garfield.
Nie ma sprawy. U Luigiego będziecie szczęśliwi.
No masz, będziemy się objadać lasagną, narka!
<laughs> Będą się objadać lasagną.
Garfield, lasagna! Dziwne. Zwykle zjawia się po 3 sekundach.
O, Luigi! Luigi, gdzie jesteś? A, tutaj. Luigi, musisz coś zrobić. Zadzwoń do deratyzatora, żeby się pozbył tych myszy.
A co mi tam myszy? Potrzebny jest ktoś, kto pozbędzie się jego!
<laughs> Chyba mi się tu spodoba.
Wersja polska Studio Genetix Film Factory. Dialogi polskie Joanna Kuryłko. Tłumaczenie Arleta Walczak. Reżyseria Ewa Kania. Dźwięk Ilona Czech-Kłoczewska. Kierownictwo produkcji Agnieszka Sokół, Róża Zielińska. Wystąpili
Potknął kamień! Jego pizza! Ratujcie pizzę, ludzie!
Ocalona. Nie przeżyłbym, gdyby zmarnowała się taka pyszniasta pizza. Odi, właśnie miałem bardzo smakowitą wizję. Schowamy się tu i zobaczymy, czy się spełni.
Ohoho!
Już przyjechał. Leci doręczyć pyszniastą pizzę.
Nerwy w konserwy, signor Eddie! I to już pędzi z zamówioną pizzą!
A teraz Vito potknie się o kamulec.
Oj! Oj, o nie! Oj, moja pizza!
Spójrz na ten przechwyt w locie, Odi. Raju, w zwolnionym tempie wygląda to jeszcze bardziej widowiskowo.
Konam z głodu, Vito.
To dla mnie wielki zaszczyt napełnić pański wyrafinowany żołądek, senior Gorman.
Wiem, mój drogi.
Proszę bardzo. Mamma mia! Gdzie pizza? Wcięło ją.
Wcięło? Co znaczy wcięło? Możesz zdefiniować słowo wcięło? Nie, nie, powiem ci coś, Vito. Najpierw daj mi zamówioną pizzę, a potem definiuj, co chcesz.
Chętnie bym dał, ale jak wcięło, to wcięło, więc nie mogę dać czegoś, czego tu nie ma.
Przecież
Wiesz co, Odi? Właśnie skumałem, że dzięki okularom mogę zmienić przyszłość. Luzik, nic się nie martw. No, nie stanie się nic strasznego.
To jest katastrofalna wpadka, Sandro! Gdzie ostatni raz widziałaś okulary?
Włożyłam je do kieszeni przy budce hot dogów.
O rety, niedobrze, bardzo źle. Oby tylko nie wpadły w niepowołane ręce.
Przyszłość jest fajna, Odi, bo przyszłość dała mi pizzę. Zobaczymy, co jeszcze przyszłość dla mnie szykuje. O nie, włamywacz obrabia nasz dom. Daje drapaka z teczką Johna. Prędko, Odi, musimy coś zrobić. Zdejmij pokrywy z kubłów na śmieci.
Stokrotnie dziękuję, panie Barker. Zamek się zaciął i nie mogę otworzyć drzwi. <laughs> Jedną chwilkę, skoczę po narzędzia.
Muszę jechać do domu i wyprowadzić psa, Arbuckle. Po prostu wyjdę sobie przez okno.
Panie Barker, przez pomyłkę wziął pan moją teczkę zamiast
Na pewno dadzą nam nagrodę, Odi. Ach, moją wypłacą w pierożkach.
Garfield, przecież to pan Barker, ten wydawca, który ma kupić mój nowy komiks i wydać go w milionach egzemplarzy.
Raczej miałem kupić twój nowy komiks, a potem wydać w milionach egzemplarzy.
Sam już nie wiem, jak pana przepraszać, panie Barker.
To zupełnie zbędne, Arbuckle. Zaraz wrzucę twój nowy komiks tam, gdzie twój kocur wrzucił mnie. Prosto do kosza.
Możecie już się nie wysilać, chłopcy. Nie daruję wam tego do końca życia.
A teraz pora na kulinarną recenzję Ediego Gormanda.
Łasuchy! Dzisiaj chcę wam opowiedzieć o najgorszej pizzy na tej planecie. Może nawet w całym Układzie Słonecznym. To pizza od Wita. A wiecie, dlaczego jest taka zła? Bo wcale jej nie ma. Ta pizza to koszmar, bo kiedy ją zamawiacie, dostajecie wielkie nic, absolutne i totalne zero. Trzymajcie się od niej z dala.
Och, biedny Vito. Chodźmy zobaczyć, czy się nie załamał.
Dziękuję, Eddie. A teraz nasz gość, wybitny, szalony naukowiec, dr Tadeusz Bziczek. Panie doktorze, podobno coś pan niedawno zgubił, prawda?
Owszem, nowy wynalazek, okulary z podwójną wizją. Zaś ten, kto je nosi, może zerknąć w najbliższą przyszłość. Proszę, oto zdjęcie okularów.
Hej, to właśnie one.
Jeśli ktoś je znajdzie, musi mi je zwrócić i to natychmiast. A co najważniejsze, niech nie używa ich, aby zmienić przyszłość, bo nie wiadomo, jaką katastrofę spowoduje.
Jest i mnie to mówisz. Naprzód, Oli, musimy lecieć za Johnem.
Jestem skończony, zrujnowany. Żaden klient więcej już tutaj nie przyjdzie po recenzji tego spaślaka. Czy ty wiesz, jak to źle wpłynie na mój biznes?
Jak, Vito?
Nawet karmienie Kocurella nie wystarczy mi, by utrzymać ten lokal.
Och, to naprawdę źle.
Mam tylko jedno wyjście. Muszę zawieźć te wszystkie pizze do signora Gormanda i błagać go o łaskę.
Vito, podwiozę cię tam.
Zaraz wejdę, wręczę moje pizze i uklęknę.
Pytasz, czy mu się uda? Ach, bo ja wiem. Mogę użyć okularów, by się przekonać. Rozpoznaję to auto. To bryka Ediego Gormanda, a nasz Vito ją ukradł. Wkroczenie Vita pogorszy sprawę. Trzeba go zatrzymać. Zablokujemy jakoś tę ulicę, żeby nie przejechał.
Chyba nie ma go w domu.
O, właśnie idzie.
Vito, a co ty tu robisz? Czy nie wyleciałeś z branży kulinarnej?
Cóż, chcę błagać, abyś odwołał tę miażdżącą recenzję, senior. Proszę.
Ha, ha, ha! W życiu nie odwołam recenzji. Nigdy, nigdy, nigdy i za nic.
Drogi signore, chyba pan o czymś zapomniał.
Ale niby o czym?
Zapomniał pan zaciągnąć hamulec ręczny.
A, moje auto! Mój czterogwiazdkowy wóz!
Nie ma strachu, Vito go zatrzyma!
Ratuj mój wóz! Błagam! Ratuj mój wozik!
Gdzie są hamulce w tej furce?
Na pewno będzie jechał tyłem, kocie.
Drogi ludzie, nie mogę zatrzymać wozu!
Mój wozik wreszcie stanął.
Dzięki tej bagażówce.
Jest tylko malutka ryska. O, dziękuję ci, Vito. Vito, mój ty wybawco. Odwołam tamtą recenzję i wszystkim polecę twoją pizzerię.
Mój biznes znów będzie się kręcił.
Kocie, dzięki tobie bagażówka zatrzymała jego auto. Uratowałeś nam życie, mnie oraz ślicznej Mademoiselle Fifi.
To pan Barker.
Dziękuję, kotaczku. I wybaczam ci nawet, że wrzuciłeś mnie do kubła. Arbuckle, tak sobie myślę, że jednak wydam ten twój nowy komiks. Nie mam wyboru.
Odie, chyba oddam te okularki doktorkowi Bziczkowi. Są zbyt niebezpieczne dla kotów. Ale trudno mi się oprzeć i muszę je założyć jeszcze raz. Ła! O nie, nie, nie wierzę w to! Ta przyszłość jest straszna! To już koniec, koniec wszystkiego, Odie! To już koniec tego odcinka! Och, może chociaż nie puszczą tyłówki z nazwiskami, których i tak nie da się przeczytać.